Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie na następnym odcinku. A widzowie, dzisiaj nie jesteśmy w Minecrafcie, ale dzisiaj będziemy reagowali na satysfakcjonujące filmiki. Jak wiecie, nie było czegoś takiego na tym kanale, ale widzowie, dzisiaj zacznijmy, bo widziałem, że to jest bardzo fajne, widzowie, i możemy tak sobie odpocząć. To są najlepsze filmiki widzę przed snem, widzowie. Zachęcam was do oglądania tego filmiku przed snem, a widzowie. Widzowie, ja nie będę przedłużał i puszczam ten właśnie filmik, widzowie, odtwarzamy. I widzę, pierwsze mamy... Ej, widzę, patrzcie, tak to satysfakcjonujące, jakieś cięcie jakiegoś grzebienia normalnie jakimś rozgrzanym nożem, ale widzowie, chyba dźwięk tego, tak szczerze, jest chyba najlepszy, tak mi się wydaje. Widzę, posłuchajcie tego. Ej, widzę, to mega fajnie wygląda. Ja nie mogę. O, widzowie, widzę, patrzcie, nawet praca na budowie może być fajna. Patrzcie to, widzę, w ogóle domino, jak widzicie, takie fajne, widzę. O, ej, widzę, to było dobre to na końcu. Co tu mamy? Ej, to chyba jakaś gąbka. Jest jakaś rozgrzana kulka. Ej, widzę, to mega wygląda. To, ej, to tak łatwo przechodzi przez tą gąbkę, ja nie mogę. Jakieś naklejki, ale widzę, chyba najważniejszy to jest taki głos. Głos to jest mega fajny. O dobra, co to? Ja nie mogę, ale jak to równo zrobiło. Ej, dobra, to jest jak, jakieś połączone śrubki z, na jakiejś piance. Ej, widzę, to robi takie... Takie patyczki to robi normalnie. Ej, to fajnie wygląda, mega fajnie. Dobra, co będzie następne? O! Jakaś... Nakładanie jakiejś płacht... Ej, widzę, to będzie chyba mega równo. Ej, to będzie mega równo na pewno. Ej, więc co, myślałem, że to będzie trochę fajniejsze. O! O, widzę, to mio miodek jest zawsze najlepszy, widzowie. No widzę, to... to o. A widzę, ktoś, ktoś coś kroi. Ja nie mogę. Ej, widzę, dobra, ktoś coś kroi, okej. Chyba cebulę, tak mi się wydaje. Tak, tak, ktoś kroi cebulę. Widzę, długo, długo już cięcia tej cebuli tu. Czekamy na następne lepsze coś. O, ej. Ej, to jest chyba jakiś, taka jakaś masa la slime przez jakąś... Coś wyciska tego slime'a i ktoś to odgrywa i takie nitki powstają. Ej, to mega fajnie. O, dobra, chyba słomki to są? Ej, tak, widzę, są słomki. Ej, ej, mega. Dobra, i co tu... O, dobra. O, widzowie! Normalnie slime z Minecrafta, widzę, patrzcie to w ogóle, takie jak slime. Faktycznie rozgrzana kulka to jest taki zielony slime. Ej, mega to wygląda. I czy dojdzie do końca? Zobaczymy. Widzę, czy to nie zniszczy słoika, bo jest takie gorące przecież. Y o, widzę, chyba, o, widzę. No to nie jest satysfakcjonujące. No widzę, no jakiś kożuch z mleka, no to nie jest satysfakcjonujące. Myślałem, że będzie tu akurat coś lepszego. O! No widzę, ktoś tu odcina coś. Pia- nadmiar pianki ze ściany. No widzowie, no. Nie stana... O, o, to jest dobre. Widzę, to jest w ogóle zabawka, to co ten slime się wyciska w ogóle przez te czarne nitki. Widzę, no to, to jest akurat fajny, ten dźwięk w ogóle mega jest. Tu chyba, tak, słonecznik, tak, słonecznik tutaj mamy, nawet słonecznika.
A widzę, to, to jest chyba jakiś słonecznik normalnie. Ona widzowie, to jest tak, słonecznik. Co, coś, na tym słoneczniku coś się znajduje normalnie. Jakiś, jakiś brud normalnie, nie wiem w ogóle co to jest. E, dobra, dobra, lecimy dalej. Tu jest jakiś... A dobra, tu na wiaderku stworzył się lód i tu jest i liście. No, no widzę, to nie jest takie satysfakcjonujące. Czekam na lepsze, czekamy na lepsze. Ale musi być coś lepszego tutaj. O! A wyciąga liście tego fajnie, przez taką małą dziurkę. No akurat, no to było fajne. Ej, ej, widzowie, tu jest tak... To jest tak perfekcyjne układanie tych takich... To chyba tworzenie cegieł, tak mi się wydaje, tak? Ej, ja nie mogę, widzowie, ile te... Ile tych cegieł tam... Ile tego tu jest? Ja nie mogę! A tu... A, dobra, to są jakieś buźki, okej. Dobra. Ej, co to jest? To jest rozgrzana nitka, czy to jest jakiś lasek? Bo... Napiszcie mi w komentarzu, czy wiecie, co to jest. Czy to jest jakiś lasek, czy to jest ni... jakaś... A to jest lasek, widzę chyba. Nie, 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 widzę, to jest jakaś nitka, dobra. To taka, takie rozgrzane jakby... Metalowa jakaś nitka, widzowie. Normalnie. Aż nie mogłem tylko powiedzieć. Co to? O nie, widzę, tak nierówno się oderwała ta strzałka. O nie, to nie, to nie wyglądało fajnie. Dobra, co tutaj jest? To jest... Co, co? Okej. Dobra, tu jakieś... Co to jest? Slime widzę? Co to jest? Czy jakaś, jakiś wosk? Co to w ogóle jest? Co to? Co to? O, widzowie... O, widzowie, mega miś Haribo, który normalnie dostał, jaką, ma jakąś kulkę, która przepaliła go na wylot. Okej. Dobra, na, czekamy na następne lepsze rzeczy jakieś. Dajcie mi coś fajnego, dajcie mi coś tu jeszcze lepszego. O. Aj, myślałem, że jakieś zbliżenie fajne zrobią. Aj, myślałem już. Jakaś... To jest chyba steropian pofarbowany, tak mi się wydaje. Steropian? Tak, widzę, steropian, dobra. Jakimś mega rozgrzanym śrubokrętem chyba ktoś to tnie. E, dobra, mega to wygląda. Ej, cała kora tak odeszła z tego pnia. Ej, mocne to. Ej, widzowie, ten dźwięk to jest najlepszy dźwięk, jak mi słyszałem w swoim życiu. Posłuchajcie tego. Nie, widzę, to jest najlepsze, co może być. Ja nie mogę, to jest chyba jakaś plastelina odrywana od jakiejś rękawiczki jakiejś. Ej, nie, to jest najlepsze po prostu. Ja nie mogę. O, dobra. Ja nie mogę, widzowie, jak to mega dobrze wygląda. Ja nie mogę.
To jest plastelina, czy to jest jakiś slime? Co to w ogóle jest? Co to jest? Nie, plastelina na pewno nie, nie robi taki nitek, widzowie. Nie, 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 to to jest chyba jakiś... To jest jakiś slimek. Taki... No fajny taki glutek normalnie, taki, taka masa ala. Nawet nie wiem, co to jest, widzowie. Nie mam pojęcia, nigdy takiej masy nie widziałem. Dobra, co... O! Ej, widzę, to będzie mega mocne. O, ja nie mogę. Jakiś balon, jakaś farba. Ej, widzowie, to tak dobrze wyglądało. Ej, to też jest bardzo taka równiutka glina wyciskana przez taki jak... To chyba pojemnik na mydło? Tak mi się wydaje. Jakiś mega... Ej, widzę, jest jakiś mega gorący nóż. No on tak to rozciął tą szczoteczkę normalnie do zębów. Ja. Dobra, widzę. To możecie nawet sobie zrobić w domu, bo to jest idealna kropla wody. To tylko można sobie zrobić. O, tu szminki, o widzowie, niszczenie szminek, jak widzicie. Topienie ich, widzowie, to, topią się te szminki właśnie tutaj. Stopiono. I sto... Co? Co to jest tu? Co to będzie? Co, co to będzie tutaj? Y, czy to jest beton? Widzę, czy to, powiedzcie mi, co jest beton? Tak, widzę, to jakaś płytka betonowa powstała. Ej, to dobrze wygląda. O, to też jest dobre. Widzę, patrzcie, to w ogóle... Tu w ogóle, nie wiem, zbierają nadmiar jakiegoś silikonu, czy nie wiem, nawet nie... Co to było? O, o to jakaś glina, dobra. Tak, widzę, ktoś tu wgniata, to w glinę, tak, widzę, wgniata to ktoś w glinę. O, co to jest? To jest jakieś jajko, które idealnie się złączy, czyżby? Tak, widzę, to się idealnie złączy, w ogóle nie widać, gdzie była ta szczelina, ja nie mogę. O, dobra, e, widzę, czy ktoś... Lot... Wa- to był sam wafelek, czy coś, bo w ogóle tego nie ubrudziło? Co to było w ogóle? O, widzowie, to też jest dobre. To jest chyba jakiś slajmik, widzę, taki fajniutki normalnie slajmik. Taki, tak fajnie się go ogląda, widzowie. Nie, normalnie tak, widzę, jak się to tak, jak się na tym skupicie, to normalnie to tak uspokaja. Widzę, to trzeba się po prostu na tym bardzo dobrze skupić. I widzę, ktoś... Co? Widzę, co to było, ogórkiem? Nie, nie, co? Ja... I widzowie, to idealnie leci w tą jedną dziurkę. Patrzcie to, widzowie, jak to dobrze wygląda. Ja nie mogę. Ej, widzowie, to tak dobrze wyglądało. Nie wiem dlaczego. Nie widzę, dlaczego takie normalne czynności tak o, cieszą oko człowieka. Widzowie, one tak cieszą normalnie człowieka. I ja nie mogę. To jest odkrajanie jakiejś pianki chyba. Tak, to jest chyba... No widzę tak, na budowie. No widzowie, tu filmiku z budową jest normalnie. Domino z cegieł, ja nie mogę.
Teraz wam powiem tak, że te szczotki do włosów chyba ktoś przez rok nie czyścił. Ej, widzę, to jest taka wprawa. Ej, widzę, to jest taka wprawa normalnie. Ej, widzę, patrzcie jak ten gość to robi idealnie, ja nie mogę, jaka to jest sprawa. Normalnie to okno zrobił w przeciągu paru sekund. O dobra, jakieś ciasto. Ej, widzę, że ktoś się podpisuje na każdym? Ej, widzę, to też mega wygląda. I to jest chyba... Ej, widzę... Co to jest? To nie jest miód, widzę. To nie jest chyba miód. A to... Co? Co? Co to w ogóle było? Normalnie gościu oderwał kawałek i tego się zrobiło tak wiele. Co to w ogóle było? Dobra, lecimy dalej. Tu chyba ktoś jakąś farbę odkleja od ściany. O, widzowie, to na pewno będzie idealne, widzowie. To, to się idealne, tu będzie w ogóle nie będzie żadnej szczeliny pewnie, jak to się dopasuje. Aj, myśl, myślałem, że nie będzie widać, jednak było widać szczelinę. No to nie było najlepsze. Ale widzę, patrzcie, znowu mamy piankę i odklejanie jej ze ściany. Ej. Że ile tej, tej pianki tutaj jest normalnie. Już nam pokazują drugi raz. To co to teraz jest? Ej, widzę, to tak zakręci on. To, to, to też będzie dobrze wyglądało, nawet mega dobrze. Ej, no ej, to mega wygląda. Widzę, tutaj mam jakąś, prawda, nutellę chyba. Widzowie, ktoś ma jakiś normalnie jakiś patyczek, który normalnie tą nutellę tnie na takie paski. Ej, to jest mega dobre. Ej, widzę, jaki wielki lód, widzowie, ja nie mogę, gdzie... O, widzowie, znowu mamy taki balon. Taki sam jak był wtedy, tylko to jest... Nie, to nie balon. Ej, dobra, to jest jakaś piłka i to z grubszą warstwą tej, jak wam to powiedzieć, tej, tej farby, no, bo tam aż taka gruba ta warstwa nie była na pewno. A ten, no, jakaś piłka taka, no do zbijaka, tak, taka piłka do zbijaka. O, o, dobra, widzowie, to jest chyba jakaś, jakaś patułka jakby, normalnie, i ktoś wziął to w jakiś serek normalnie, ej, to też. Ej, widzę, fajnie, jak to ktoś wykręcił, mega to było. Ej, widzę, to jest gorące? Czy nie, bo to jak na początku to się zrobiło takie małe, jakby to się stopiło. Ej, dobra, widzowie, czyszczenie dywanów to jest jedna z najlepszych rzeczy na świecie. Widzę, to jest takie satysfakcjonujące, jak, tej jak ta woda się tak odchodzi od tego dywanu z tym brudem, naprawdę, widzowie, to fajnie wygląda. O, ktoś tu dziurawi butelkę jakimś nagrzanym gwoździem. O, zobaczcie to, jak ktoś, jak ktoś odkręca, to leci z tego, a ktoś zakręca, już nie leci. O, to fajnie wygląda, mega. A tu jest jakaś taka Tym się miesza podczas gotowania normalnie. Ktoś to włożył w beton? Widzę, chyba w beton to ktoś włożył, o. I nie wiem, dlaczego to satysfakcjonuje coś do gotowania, jak ktoś włożył to w, be... w beton. Ej, dobra, to też było mega. To jest ta gąbka flu florystyczna, chyba ona się tak nazywa, nie chcę źle powiedzieć, ale chyba tak. Dobra, znowu jakaś pianka i połączone śrubki. To też fajnie wygląda, naprawdę. A tu chyba ktoś... Co to jest? O, dobra, to jest chyba jakiś środek żrący. Widzę, patrzcie to. Normalnie aż farba zaczęła odchodzić od tej miski, czy nie wiem w ogóle co to jest. Chyba jakaś miska. I widzę, pewnie ta farba tak super odejdzie. No. Widzę, jak ktoś nie dotyka, bo to jest żrące. Ale widzowie, no, mega to wygląda. Ta farba tak odchodzi normalnie, taka folijka się z tego zrobiła, nie farba. Ej, widzowie, to jest właśnie chyba obraz jakiś abstrakcyjny. Ktoś robi jakąś abstrakcję. Normalnie wiertarką, normalnie i to włączył. O, to jakieś wiaderko normalnie, też ma chyba farbę na sobie, tylko to pomalowane, tak ktoś pomalował i teraz tak sobie kruszy tutaj, jak widzicie, wszystko takie, takie wiórki jakby z tej farby. Dobra, co mam następne? Ej, widzowie, w ogóle to jest mega, w ogóle jak ktoś taką poduszkę niby, że ona jest taka brudna, widzę, patrzcie to jakie różowe, a tu jaka ona się robi nagle biała. W ogóle widać jak ten, jak ten brud się w ogóle wciąga do środka, to w ogóle super wygląda. Widzę, patrzcie to tylko, czy to jest dźwięk jakiś fajny? Czy to jest jakiś dźwięk? Jest dźwięk, tylko nie słychać. Tu, tu w tym filmie nie ma. O, jest, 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 widzę, jest dźwięk. Widzę, posłuchajcie tego. Mm, widzowie, jaki to jest dobry dźwięk. Normalnie to jest, to jest mydło? Widzę, to jest chyba jakieś my, mydełko. Ktoś tak fajnie to robi, no może taki paseczek tylko odchodzi. Mega to. Ej, co to, co, co to jest? Co to? Widzę, czyżby to jest jakiś, normalnie jakiś taki, nawet nie wiem jak to nazwać, taki alarm, też mydło, no to jest chyba mydło znowu. Sałata, no, no to nie aż takie satysfakcjonujące, no to mi nie wygląda na taką satysfakcję. Bo to normalnie ktoś nie kapustę, to, to nie wygląda satysfakcjonująco. A co mamy następne? Co tu będzie następne? O, to, to niech ktoś to potnie do końca. I co, co, dajcie nam coś dobrego. No, ej, widzę, to na pewno będzie idealne kółko. Widzę, na pewno. Jakby ktoś teraz wykroczył, to się zdenerwował, naprawdę, bo tak fajnie wygląda. O, e, o, mega to film. A tu znowu gąbka florysty, ta florystyczna. I normalnie ktoś tłuczek do mięsa, widzowie. I wbija. I to, ej. To jest mega fajny efekt. Dzięki temu taka, taka woda się wylewa z tego. Ej, mega, fajne takie kółka. O, prawda, widzę, tak? Zabaweczki, normalnie ktoś, widzowie, i właśnie te zabawki są, tak się teraz ściskają normalnie, zrobi się teraz takie małe, jak ktoś powietrze sobie wypompował. O, widzę, posłuchajcie tego.
Ja nie mogę, dlaczego to ma takie fajne dźwięki? Ej, widzę, i ten ktoś jeszcze z tego robi... To kwiatek? Bo widzę, bo ogólnie to jest ta gąbka do kwiatków i ktoś w ogóle z tego... Na tym zrobił kwiatek, bo do tego się wbija kwiatki, ale ktoś z tego zrobił kwiatek. O, widzę i znowu, widzowie, możemy zobaczyć, jaka praca na budowę normalnie też jest tutaj takie... Może być na niej satysfakcja, jak widzicie, zobaczcie tutaj. Nawet widać, jak tak fa farby tutaj się... Prawda, farba nam odpada i tak to fajnie mega wygląda. Wszystko tam spada normalnie, tak idealnie to wygląda. I co, co mam następnego? Co tu będzie następne? Ej, widzę, posłuchajcie to. Ej, widzę, co to było? To jakiś patyk, normalnie jakiś... O! Dobra, co to? A tak, to jest ta, znowu ta gąbka, widzę, ile tej gąbki tu jest tej florystycznej. Teraz ktoś jedzie wałkiem i z nic, już nie będzie w niej żadnej wody w ogóle. Wow. Wow. Okej. Ja nie mogę. Ale to też, widzę, to znowu ten odkurzacz, widzowie. Normalnie do tych maskotek, do tych poduszek to wszystko tak mega wygląda. To tak dobrze wciąga. Ej, widzę, nie wiem, kto, kto coś zrobił z tym pluszakiem, że on taki brudny się stał. Normalnie chyba go specjalnie tak ubrudzili, bo nie wiem, jak on się taki stał. Widzę, to chyba nie jest mądre, tak, to jest, widzę, to jest listwa? Nie, ktoś piankę do listwy, nie no, może satysfakcjonująca, ale no niebezpieczne. Co tu mamy teraz? Yy... O, widzę, w ogóle tu mamy śnieg, śnieg tutaj na filmiku, a w ogóle teraz w Polsce zima bardzo słaba, widzę, bardzo słaba zima. Normalnie nie było prawie w ogóle śniegu. Dobra, i co tutaj mamy? Ultra mało w ogóle śniegu było, a tu jest w ogóle popita, no normalnie ktoś chyba betonu dał do środka. O! Ktoś niszczy jakieś skorupki, ja nie, nie, nie. Widzę, to bardziej denerwuje niż satysfakcjonuje, wam powiem. Nie, to, to nie było. O, teraz widzę znowu ta gąbka i teraz samochód ją rozjeżdża. Po tej gąbce teraz zostanie taka miazga. I w ogóle ile z niej wody się wylało? Ja nie mogę. O, slow motion, widzę pierwszy slow motion. I tu widzę normalnie przebił ktoś balon. I w slow motion gdzie coś to wpadło normalnie do jakiejś mi-, do jakiegoś, jakiejś szklanki takiego dzbana jakby. Co mam? O, duto, widzę duto. O, e, mocny dźwięk. O, to też jest, w dźwięku to jest mega dobre. Dobra, ja, yo. Dobra, bo jakieś buźki ktoś łączy, fajne to. No, no jak ktoś ten układa te magnesy, ja nie mogę. Dobra.
O dobra, ktoś robi chyba jakieś normalnie kotlety z cementu. Normalnie chyba to, to tak wygląda, normalnie ktoś takie dziury robi w cemencie. Jak kotlety takie wyglądają, tylko nierówne. O dobra, tu jakiś materiał widzę, to też jest mega fajne. Normalnie to mu... Ta piła musi być taka ostra. I widzowie, nawet dochodzimy do końca. Widzowie, ja bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzowie, mam nadzieję, że wypoczęliście, widzowie. Jeżeli to oglądacie przed spaniem, to życzę wam dobranoc, widzowie. I mam nadzieję, że uspokoiło oczywiście was to. I widzowie, jeżeli chcecie więcej takich y, filmików ze satysfakcji, zostawcie łapkę, widzowie, i subika oczywiście, żeby nie przegapić takich fajnych filmików. I widzowie, ja dziękuję wam za oglądanie. Siemano!